Siemanko, witam w kolejnym odcinku. E, dzisiaj nietypowo, bo na pewno u mnie na kanale jeszcze nie widzieliście orki. I w sumie można by rzec, że to jest moja pierwsza orka w życiu, bo e, no, znaczy się raz w życiu trochę spróbowałem kawałeczek, ale było to dosłownie e, tam parę przejazdów. E, teraz mamy w sumie też tylko parę przejazdów, no ale nie zmienia to faktu, że pług to miałem e, zapięty raz w życiu na ciągniku. No i mówię, to tam było z dwadzieścia arów. Tutaj mamy niewiele więcej, albo nawet jeszcze mniej, no na pewno mniej. No tutaj co widzicie obok tej e, budki, że tak to ujmę, e, obok tego kojca, e, tutaj robimy ogródek e, taki dla siebie, tak, jakiś tunel postawimy, e, kawałek grządki, no i po co to przekopywać, jak można zaorać, także pług leci w dół. Krzychu tutaj kontroluje situation i co, lecimy. Tak to wygląda. I pług do góry. Też pewnie przed chwilą zauważyliście, że trochę mi koło się jedno kopie przez to, że nie ma przedniego napędu. No właśnie tutaj traktor będzie robiony, bo, bo nie załącza się przedni napęd. Wiem pewnie, że tragicznie to wygląda tutaj po ranę i się łapiecie za głowę. No ale no sami wiecie jak, jak się orze łąkę, tak? A też tutaj warto zaznaczyć, że, mm, że, że, że ten pług nie jest idealny, a zaraz wam potem przyjdę i pokażę. E, chyba kawałek do przodu, bo tutaj jest taki beton. Tu już można śmiało. Zaraz potem wysiądę, to wam pokażę, e, jak wyglądają lemiesze w tym pługu, bo to nie jest nasz pług, tylko pożyczany. I on ma już te lemiesze półokrągłe. O, widzicie, co się robi, jak się dziad zapycha. To właśnie jest między innymi przez te lemiesze. Ale taka ziemia tutaj jest zróżnicowana. Też jak widzicie, trochę takiego <laughs> czarnoziem to nie jest, no ale trochę takiej czarnej ziemi, trochę piochu. Także no tutaj o, coś tam się odkłada, tu jest trochę mokrzej, dlatego ciągnik lekko buksuje bez przedniego napędu. No ale mówię, mi się wydaje, że nie jest najgorzej, no jak, jak i tak no taki mm, kawałeczek trawiasty. No nie podpinałem tu żadnej talerzówki, no bo to co to, jak się nie rozpędzę też talerzówką, to ona nie będzie ładnie cięła, także e, nie było sensu. Zaraz wysiądę, to wam jeszcze pokażę, e, jak pług się prezentuje, tak jak mówiłem. No myślę, że W sumie nie planowałem tutaj nagrywać, ale zawsze to coś innego. Orki u mnie jeszcze na, na kanale nie było. Tutaj widzicie, tutaj jest mechaniczna regulacja podnośnika. Też jak widzicie, tam z kiedyś z odcinka mówiłem, że nie ma jeszcze szyby, no muszę założyć tą szybę, tylko nie, nie jeździliśmy tym ciągnikiem, o już chyba od tamtego odcinka to ostatni raz jeździłem e, tym ciągnikiem, dlatego też e, no, nawet nie zakładaliśmy, bo były inne rzeczy do roboty, no ale teraz na pewno założymy przed sezonem, tak? O, tu jeszcze ten kawałek, bo już nie dojadę, bo już się kopię, ale tutaj nie chcę nawet do samego końca dojeżdżać, także nie ma problemu. Tutaj też jest podmokło w tym miejscu, nawet widzicie po, e, po glebie, także o krzyku jakieś pozostałości znajduję. No mówię, to szybko idzie, także pewnie nawet na, na odcinku założymy cały kawałek. E, mam też pług, e, jakby ktoś był zainteresowany, pług Agromasza czteroskibowy, obrotowy e, na, na sprzedanie, także e, może wstawię gdzieś zdjęcia albo zrobię w jakimś odcinku, go pokażę. Jakby ktoś był zainteresowany, to mam właśnie pług Agromasza czteroskibowy. Jak tam spytacie, to czego sprzedajesz? E, czego sprzedajesz? E, po co kupowałeś, jak sprzedajesz, a nawet nie, nie używałeś? No to co z tego? O, tu już nie ujadę. Eee, z tego względu, no, że <clears throat> była okazja, to się kupiło, a do nas jest trochę za duży i też nie ma hydraulicznej regulacji, a u nas niestety pług po górach <clears throat> musi mieć hydrauliczną regulację. Tutaj właśnie fajny odcinek e, odnośnie orki, gdzie tam tłumaczył co i jak. Cześć Pikuś, o widzicie piesek. E, także ten tutaj zagląda do nas. O, Pikuś. Także ten, e, tutaj ma kojec swój. E, tutaj właśnie no, co chciałem powiedzieć, o, to fajny odcinek odnośnie e, orki robił e, Paweł z kanału Szlakiem Rolnika, także tam jak ktoś chce pooglądać tak naprawdę odnośnie ustawiania pługa, co jak, wszystko, to, to tam zapraszam, bo no u mnie niestety e, od, nie popatrzycie zbytnio na jakieś uprawy i tak dalej, bo po prostu takowych nie mam. Trochę go podniosę, to może uciągnie. No widzicie, też jest tutaj, mamy, mam dobre porównanie, jak to jest pracować bez napędu, no e, dramat, tak? Także napęd to podstawa, no bez napędu to, mówię, to, to ciężko. Tu jeszcze raz pewnie przejedziemy. Ja wam wyjdę, też pokażę, jak ten pług wygląda. Możecie mi też pisać, jakie prace chcecie u mnie zobaczyć, bo mówię, no czasami tak jak są na przykład odcinki z codziennych obowiązków i one dla mnie wydają się, no takie, no kurde, każdy ma jakieś codzienne obowiązki, karmienie krów monotonne i tak dalej, a na przykład bardzo dobrze to odbieracie, że was ciekawi, także mówię, możecie tam pisać, co, co poruszać, a teraz dosyć ładnie mi się to odkłada, także pług jak na amatora mi się wydaje, nawet, nawet chyba ustawiony.
Możecie napisać. Też nie mam zbytnio jak się rozpędzić tutaj bez tego właśnie też napędu, bo nie mam mocy, a pewnie jakbym tak, o, tak jak o tutaj dość ładnie orze, jakbym wszędzie tak e, z tą prędkością jechał, to by, to by to trochę lepiej wyglądało. Też nawieziemy tu zapewne jakiejś ziemi, e, żeby było trochę żyźniej. O, widzicie jak? Jednak jak trochę szybciej jeżdżę, to... Oho! Houston i mamy! Kuźwa, jak ja tego nienawidzę. Nie zablokowałem. Co to się, co to się stanęło? Awaria, o awaria, nie no. To mi się otwiera ten wieszak i, i dlatego. To co? Druta mamy krzychu gdzieś tu? Ja podniosę i cofnę trochę, to... O, widzicie, będzie ciekawszy odcinek, jak się coś dzieje. Czekaj to, pany, czekaj to. Czekaj, bo mi nie zejdzie niżej, to... Musimy go dźwignąć chyba łapami.
I do tyłu trochę. Próbuj go dźwignąć teraz na bok. Dobra.
Czekaj, wyjadę może z nim. Czekaj, czy... Na równo wyjadę, to wtedy się go zapnie. To teraz powoli, żeby mi nie spadł. No widzicie, co to jest. E, tam chyba też ktoś wtedy... No chyba Martin Flash Gordon, także pozdrawiam tutaj, może akurat ktoś może ogląda, albo ktoś z jego widzów. Robił właśnie odcinek o tym, że mu się też właśnie przez nie zablokowanie. E, a weź tak odchyl go, o. Tył by trzeba było naciągnąć. Dobra, może tak już dokończę. Także awaria szybko naprawiona. Będę pamiętał, że jak będę coś gdzieś dalej jechał, tutaj koło domu, to pół biedy. I że w polu gorzej jakby mi się to odpięło gdzieś właśnie dalej w transporcie, no to wtedy bidy mógłbym narobić, a tak to. A, tu bo ten kawałek nie, nie doorałem. Także tutaj jeszcze dooramy ten kawałek.
No widzicie, z tego wszystkiego zapomniałem, że tu nie dojechałem do końca. A to dojedziemy, nie ma problemu. Tym, tym, tym pewnie też mnie trochę dzisiaj gorzej słychać. Z tego względu, że, że, mm, że mam potwierane wszystko, nie? Ale tu tam chyba... Tu nie, nie, nie dorabiać tego? A, dorobię tu. E, dobra już. Bo narobię tylko więcej burdelu. Widzicie, jakbym miał już... Dopiero w przyszłym tygodniu będą maszyny Gutlera u mnie. Jakby już były, to bym wałem to trochę pojeździł. A też zapraszam właśnie do Pawła z kanału Szlakiem Rolnika. On tam testował wał Gutlera, jak ktoś chce pooglądać. No a tutaj o. Orzemy, orzemy, orzemy. Też nie przepadam właśnie tutaj za tym ciągnikiem, bo to jak człowiek się przy, przyzwyczai do wygody, czy D H R-u i tak dalej, to mhm, się niechętnie wsiada. Na pewno każdy z was y, dostrzegł to na własnej skórze. No ale mówię, tak jak ogólnie ten ciągnik jako pomocnik jest y, bardzo fajnym traktorkiem. Gorąco polecam. No i w mniejszych gospodarstwach pewnie jako nawet na główny. Tam też widziałem jakiś kanał na YouTubie y, kiedyś, gdzie właśnie tam e, no, ktoś pracował takim ciągnikiem jako główny. Także mówię, że fajna. Tu już się kurde kopie, bo jest mokro i dlatego. Bez napędu to nie robota. Dobra, dobra to. Tam już nie? A tam jeszcze? Dobra, to idziemy jeszcze tam. Widzicie? Aż za dużo, rozpędziłem się. <laughs> To to będzie tyle robił, nie? Dobra, to jedziemy już. Będzie dzisiaj dłuższy odcinek. O, kurde, mokro tu jak. Pam, param, pam. No to widzicie, ta biała buda to jest barakowóz, gdzie mieszkają chłopaki na wypasie, jak pasiemy bydło. O, kamerkę z głowy zdejmiemy. To wam pokażę, jak to, jak to wyszło. No, zaraz będziecie widzieli, czego ten pług tak brzydko orze. No to patrzcie, jakie są okrągłe. Tu już w ogóle na tej pierwszej skibie. Okrągły lemiesz, także No taki kawałeczek wystarczył. O tak to wyszło. Chyba jak na amatora orki chyba i tak nie jest najgorzej. Także co, no w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć, do następnego.